To jest hańba. To jest w ogóle będziecie rozliczeni za to wszystko. Nie będzie drugiego okrągłego stołu. Nie będzie drugiego okrągłego stołu. Rozliczymy was.
Na Białoruś!
To i prywata. Prywata.
Na Białoruś! Na Białoruś! Na Białoruś! Na Białoruś! Na Białoruś! Na Białoruś!
Zarzucanego mu czynu. Sąd stwierdza, że sekwencja zdarzeń zarejestrowanych na nagraniu nie pozostawia żadnych wątpliwości co do tego, że to oskarżony rzucił w sędziego ciastem. Na nagraniu widać, jak oskarżony sięga po ciasto, wyjmuje je z pudełka, ujmuje je otwartą dłonią od spodu, wykonuje ruch unosząc rękę, a następnie widać, jak ciasto to uderza w sędziego. Zdarzenie przebiegało bardzo szybko, miało bardzo dynamiczny charakter. Orzeczenie kary pozbawienia wolności w wymiarze 2 miesięcy będzie adekwatne do stopnia zawinienia, stopnia społecznej szkodliwości czynu i w ocenie sądu tak orzeczona kara spełni swoje cele prewencyjne w zakresie oddziaływania zapobiegawczego i wychowawczego w stosunku do oskarżonego, jak i w zakresie kształtowania świadomości prawnej społeczeństwa oraz zadośćuczyni społecznemu poczuciu sprawiedliwości. Jeżeli chodzi o wyrok
Może się pani przedstawić z imienia i nazwiska? Czy się pani boi?
nazwisko sędziego jest na
Nie ma na wokandzie. Niech się pani przedstawi do kamer, bo zaskarżymy ten wyrok.
Wyrok jest nieprawomocny. Od wyroku służy apelacja, którą można...
A jesteś następną na liście. Żegnam.
Piszemy to do protokołu.
Tak. Cześć.
Od wyroku służy apelacja, może pani wnieść, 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 służy apelacja, może pani wnieść w terminie 14 dni od otrzymania podpisanego opisu wyroku wraz z uzasadnieniem do 9 Wydziału Odwoławczego Sądu Okręgowego w Warszawie za pośrednictwem tutejszego sądu.
Czerwona szmato. Czerwona szmato. Czerwona szmato. Czerwona szmato. Czerwona szmato.
Sąd postanowił na podstawie artykułu 49 paragraf 1 oskarżony już opuścił salę rozpraw. Ukarać oskarżonego karą 14 dni pozbawienia wolności za obrazę sądu i naruszenie powagi sądu. Oskarżony zwrócił się do sądu podczas ogłaszania wyroku i jego powodów w sposób wulgarny i obraźliwy. Na tym rozprawa zakończona.
Nie wiem, czy oskarżony jest tutaj. Jeżeli jest na zewnątrz, to zarządzam zatrzymanie oskarżonego, a postanowienie jest
Chwileczkę, proszę poczekać. Nie, no niech pan tutaj wypełni swoje obowiązki.
Człowiek apoplekcji dostaje, ludzie, no.
Ile?
14 dni pan dostał.
Zatrzymano na podstawie zarządzenia prezesa.
Ale przepraszam, ale pan jest ale czy rozumieją panowie, że człowiek się zdenerwował?
Chwileczkę, oddam rzeczy, mogę oddać rzeczy? Adam, masz kluczyki od samochodu.
Czy jest coś takiego jak wzburzenie i zdenerwowanie? Jest. I to trzeba zrozumieć, prawda?
Proszę powiedzieć, jak pan komentuje wyrok.
Trzeba to zrozumieć.
Przecież pan sam najlepiej widział, jak można skomentować.
Proszę pana, jest pan osobą zatrzymaną.
Chwila, moment!
Bandycki wyrok, no jak
Proszę,
Chwila, moment!
można?
Jest pan
Jeszcze...
przepraszam.
osobą zatrzymaną. Dalsze prawa będą egzekwowane w pomieszczeniach policji.
Panie policjancie, przepraszam, proszę nam dać
Proszę pana.
Czy my mamy
Dla polskiej prasy, proszę
minutkę na krótką
stalinizm czy
bardzo.
wypowiedź.
wolną Polskę, no?
Proszę powiedzieć, jak pan ocenia orzeczenie sądu.
Tak wygląda wolna Polska.
Przecież pan może sam skomentować orzeczenie sądu.
Musi mi pan powiedzieć, proszę, ma pan...
Proszę państwa, wstyd i hańba!
Co robisz, człowieku? Co ty robisz?
Co robisz?
Bandyto!
Hańba!
Bandyto!
Hańba!
Hańba!
Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! Hańba! Hańba!
Na
Na Białoruś! Na Białoruś! Na Białoruś! Na Białoruś! Na Białoruś!